Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny jedenastej, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu to stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. Gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około jedenastej godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcesz to, chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Siądę, proszę.
Na samym początku dwa wyjaśnienia. Myślę, że większość z Was jest tego świadoma. Denar to zapłata za cały dzień pracy, więc ci, co pracowali jedną godzinę, otrzymali zapłatę za cały dzień pracy i to zgorszyło innych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to też gwoli ścisłości. Żydowski sposób mierzenia czasu był taki, że było dwanaście godzin dnia i dwanaście godzin nocy, więc południe było o godzinie szóstej, jedenasta godzina to nie jest przed południem, ale to jest już ostatnia godzina przed zmierzchem, więc to rzeczywiście już pod koniec dnia zostali najęci. To tak gwoli wyjaśnienia, żeby było jasne, co w tej dzisiejszej przypowieści jest. I szczerze mówię, że kiedy czytam Ewangelię, to przyznaję, że fascynuje mnie bardzo często sposób nauczania Jezusa. Zwłaszcza wtedy, gdy używa pojęć zrozumiałych dla słuchaczy, dla tych, którzy Jego słuchają. Dzisiaj, kiedy spojrzymy na dzisiejszy świat, współczesny człowiek bardzo dobrze operuje, funkcjonuje w języku ekonomii. To przecież język naszego komunikowania. My dobrze wiemy, na czym ten język polega. Wszystko coś za coś się robi, nawet w zwykłej modlitwie. Warto sobie przypomnieć modlitwę, kiedy posługujemy się także tym językiem, bo kiedy o coś prosimy, zaraz coś ofiarujemy w zamian. Panie Boże, ja Cię proszę o to i o to, a w zamian dostaniesz to i to, prawda? Czy więcej się pomodlę, czy może jakaś adoracja, czy może nawet jakieś wyrzeczenie, może post, może coś innego. Ten język ekonomii bardzo jest nam znany i to jest język komunikowania współczesnego człowieka. Natomiast dzisiejszy fragment, podobnie jak przypowieść, pamiętamy pewnie przypowieść o zagubionej owcy czy zagubionej drachmie, ma się nijak do języka ekonomii. Ten dzisiejszy fragment rzeczywiście ma się nijak do języka ekonomii. W sposób wypłaty zdecydowanie przeczy takiemu racjonalnemu poczuciu sprawiedliwości. Dobrze wiemy, że sprawiedliwość to oddać każdemu, co się mu należy. Zasady ekonomii, sprawiedliwość, nawet zdrowy rozsądek podpowiada, że zapłata ma być proporcjonalna do wykonanej pracy. Myślę, że to jest jasne. A takie zachowanie gospodarza, jakie widzimy w dzisiejszej Ewangelii, może niewątpliwie prowadzić do, do nadużyć, do wspierania lenistwa wręcz i nagradzania cwaniactwa. Trzeba sobie to jasno powiedzieć. Nadużycia, wspieranie lenistwa, nagradzanie cwaniactwa. I szczerze powiem, że jak najbardziej stoję po stronie tych zmęczonych, tych przepracowanych, których nie można, którym nie można w ogóle zarzucić lenistwa, bo od samego początku czekali, poszli pracować do winnicy i cały dzień w pocie czoła rzeczywiście pracowali w winnicy.
Jak najbardziej rozumiem ich oburzenie, tak zwana dobroć gospodarza, który nie uwzględnia rzetelnie przepracowanych godzin, musi boleć. Musiało ich zaboleć, jak zobaczyli, że przyszli najęci na ostatnią godzinę już pod sam wieczór i dostali po denarze tyle samo jak ci, którzy pracowali cały dzień. To musiało zaboleć. Nie ma wątpliwości. I szczerze powiem, że przypomina mi się w tym momencie duszpasterstwo dorosłych, które prowadziłem kiedyś w Gdańsku i chłopak z tego duszpasterstwa, to już dorosły chłopak, który sympatyzując trochę z jednym ze zborów postprotestanckich, powtarzał ciągle jak mantrę, że katolicy ciągle mówią o uczynkach, a przecież my jesteśmy łaską zbawieni. Łaską jesteśmy zbawieni, a nie przez uczynki, a katolicy ciągle mają ten nacisk na uczynki. I szczerze powiem, że czytając powierzchownie dzisiejszą Ewangelię, można by iść tym tropem i zanegować wartość jakichkolwiek uczynków, jakiegokolwiek działania, jakiegokolwiek starania się. Przecież i tak gospodarz winnicy wynagrodzi po swojemu, nie zwracając uwagi na trud, nie zwracając uwagi na pot, nie zwracając uwagi na uczynki właśnie. I trudno w tej przypowieści przebić się przez to takie, chyba to trzeba nazwać rozgoryczenie. Trudno przebić się przez to rozgoryczenie, by dostrzec, że tak naprawdę w tej przypowieści chodzi o miłosierdzie. Chodzi o miłosierdzie, o miłosierdzie, które musi się mijać z zasadami ogólnie rozumianej społecznej sprawiedliwości czy ekonomii. Ostatni pracownicy zostali zaproszeni na godzinę przed zmrokiem, o godzinie jedenastej. Ale mamy też w Ewangelii przykład zaproszonych, że tak powiem, o jedenastej pięćdziesiąt dziewięć i to jeszcze dodając te prawie pięćdziesiąt dziewięć sekund. Kimś takim przecież był skruszony łotr na krzyżu. To już końcówka życia. I zostaje zaproszony. Faryzeusze i uczeni w piśmie doskonale przeczuwali. Myślę, że doskonale przeczuwali, że są tymi, których najęto do winnicy o świcie. I oni cały czas są, cały czas się starają, starają się być blisko Pana Boga, starają się czynić, wykonywać różne uczynki pobożności i tak dalej, a wezwanymi pod wieczór i nagrodzonymi tym samym denarem są poganie, są celnicy, są grzesznicy, pozbawieni w ich oczach jakiejkolwiek szansy na zbawienie.
To opowieść o trosce. To opowieść o trosce nie tyle o winnicę, ile o człowieka, który w tej winnicy został zatrudniony. Dlatego mówię, że jest to opowieść o miłosierdziu. Miłosierdzie jako troska o człowieka, nie o winnicę, ale o człowieka, który w winnicy został zatrudniony. To opowieść o Bogu udzielającym łask według miłości, a nie według zasług. Jego logika nie jest kompatybilna z naszą logiką i często mija się z naszym takim ludzkim wyrachowaniem. Ta opowieść nie neguje trudu i to trzeba sobie jasno powiedzieć, choć czasami trudno nam się przez to przebić. Ta opowieść nie neguje trudu, w którym człowiek wyraża to, jak bardzo mu zależy na Królestwie Bożym i stara się być blisko Pana Boga i dokonuje różnego rodzaju dzieł, dobrych dzieł. dzieł. Jej celem jest jedynie podkreślenie hojności Bożego daru, że Bóg jest tak hojny, że potrafi nawet wynagrodzić tych ostatnich, tych na samym końcu. Ta opowieść podkreśla hojność Bożego daru. Ale myślę, że jest to też opowieść o zazdrości. Jest to też opowieść o zazdrości. Ci, którzy otrzymali po denarze, zamiast cieszyć się z otrzymanej zgodnie z umową zapłaty, zaczęli rozliczać. Zaczęli rozliczać tych, którzy niesłusznie według nich otrzymali podobną zapłatę. Zazdrość, wypływająca z niej źle rozumiana sprawiedliwość, sprawia, że nie potrafimy bardzo często cieszyć się z tego, że ktoś otrzymał więcej. Trudno nam się cieszyć z tego, że ktoś otrzymał więcej. I przestajemy wtedy dostrzegać to, co sami posiadamy, a zajmujemy się rozliczaniem innych. Nie widzimy, że myśmy coś otrzymali, że mamy już jakiś dar, że coś już mamy od Pana Boga. Zaczynamy rozliczać innych. Taka zazdrość prowadzi do niezdolności do dostrzegania tego, co się od Boga rzeczywiście realnie otrzymuje. Bo przecież nawet to, przecież nawet to, że mogę zrobić coś dobrego, że mogę pracować w winnicy, że zostałem zaproszony do tej winnicy, to właśnie skutek Jego zaproszenia. To już jest łaska, to już jest dar, to już jest coś, co otrzymałem od Pana Boga. Ci inni czekali ciągle, nikt nas nie najął. Nie otrzymali łaski. Dopiero ta łaska przychodzi pod koniec dnia.
I myślę, że warto w ten sposób spojrzeć na tą dzisiejszą Ewangelię. Ona nie jest wcale negowaniem pracy, trudu, który my wkładamy, aby zdobywać Królestwo Niebieskie, ale pokazuje hojność Bożego miłosierdzia, Jego troskę o każdego człowieka. I myślę, że te ostatnie słowa dzisiejszej Ewangelii w jakiś sposób też pokazują bardzo pięknie tę miłość wobec człowieka. Przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno czynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Czy na to złym okiem patrzysz, przyjacielu, że ja jestem dobry? Złym okiem patrzysz, dosłownie okiem zawistnym. Dla ludzi świata semickiego oko było takim oknem na świat dla serca. To przez oko serce komunikuje się ze światem, czyli złe oko komunikuje egoizm, komunikuje skąpstwo, komunikuje chciwość, zazdrość wobec dobra, które spotkało bliźniego. I zauważmy, pomimo takiego komunikatu, złego oka, które komunikuje taki egoizm, zazdrość, chciwość i tak dalej, pomimo takiego komunikatu złego oka, słyszy tenże człowiek: przyjacielu, przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy złym okiem patrzysz na, dlatego, że jestem dobry? Przyjacielu. Tu na pewno nie ma zasługiwania. Tu jest bezinteresowna miłość. Nawet do kogoś takiego Pan Jezus potrafi przez tę przypowieść powiedzieć: przyjacielu. Mimo naszej zazdrości, pomimo złego oka, daje nam jasny komunikat. Królestwo Niebieskie jest darem. Królestwo Niebieskie jest darem. Ono nie jest i nie może być zapłatą za moje postępowanie. Nie jest i mo- nie może być zapłatą za postępowanie. Jest darem. Żyj więc nadzieją, że Jego miłosierdzie, żyj więc nadzieją na to Jego miłosierdzie i na to, że podaruje ci darmo to, czego sam nigdy nie będziesz w stanie kupić, bo Królestwa Niebieskiego nie da się kupić. To jest wezwanie do tego, aby żyć nadzieją, że otrzymamy od Niego to, czego kupić nigdy nie będziemy w stanie. Amen.